Nic na mnie nie macie, to jakby kurwa, chłopie. Ja nigdy żadnego przepisu ruchu drogowego nie złamałem na motocyklu. Bo kiedyś samochodem zdarzyło mi się. Na przykład jak było pięćdziesiąt, to czasami się zagapiłem i jechałem na przykład pięćdziesiąt osiem. I wtedy miałem bardzo duże wyrzuty sumienia przez parę dni. Dlatego sobie powiedziałem, odkąd odebrałem y, uprawnienia do, y, do kierowania y, motocyklami, tak, tak zwaną kategorię A, to sobie powiedziałem, że pomimo, że, na, że w samochodzie zdarzały mi się błędy, to na motocyklu to już się nie powtórzy. Ten mandat za brak prawka, no ale to w samochodzie było przez przypadek. Ja po prostu nie wiedziałem, że nie mam prawa jazdy. Ja miałem kiedyś taki problem z takim logicznym myśleniem, nie? Bo jakby nie pamiętałem o tym, że nie mam prawa jazdy, ale wystarczy czasami odwrócić pytanie, zadać je tak samo. I na przykład jakby ktoś mi w, w tamtym momencie zadał pytanie, czy kiedyś je zrobiłem, to bym powiedział, że nie. Więc de facto mogłem się domyślić, że nie miałem prawa jazdy, jak jeździłem wtedy samochodem. Ale ja tego nie wiedziałem, bo nikt mi jakby nie odwrócił tego pytania. Wtedy miałem bardzo duże problemy z głową, ale na szczęście przeczytałem parę książek, pomedytowałem i teraz na przykład sam bym mógł rozwikłać y, takie zagadnienie. No. Więc no. Ale żeby nie było, potem y, postanowiłem jakby się zreflektować. Potem się postanowiłem zreflektować. Bo żałowałem tego, że y, wsiadłem kiedyś do pojazdu bez odpowiednich uprawnień. Tylko też musicie wziąć pod uwagę, wiesz, ja się nie chcę tłumaczyć, ale wtedy byłem kurwa młody i głupi. Ja myślę, że też takie doświadczenie życiowe nabieramy z czasem i wie, wielu rzeczy, których, które zrobiłem za młodu, nie powtórzyłbym teraz, jak już jestem dorosłym i odpowiedzialnym mężczyzną. No. Poza tym, kurwa, no różnie się ludzie mylą, no. Tak jak tutaj Józef napisał, Szeliga na przykład się pomylił i wyruchał żonę swojemu trenerowi. No to ja myślę, że moje tutaj, yy, wiesz, że mój występek tutaj no nie jest aż taki kurwa najgorszy. Przecież to było dwa lata temu. No i co? W każdym razie zdarzyło mi się prowadzić samochód bez prawa jazdy. Spotkała mnie za to kara. Wstąpiła we mnie autorefleksja i już więcej tak nie zrobię. Zresztą posiadam prawo jazdy, mogę wam tutaj pokazać.
Proszę bardzo. Możecie zobaczyć, że wyciągnąłem oczywiście wnioski z moich wojaży nielegalnych, że tak powiem. Potwierdź. Proszę bardzo. mObywatel, punkty karne. Proszę bardzo. Nie widzisz swoich punktów karnych? Może to oznaczać, że nie masz punktów karnych. Zaraz powie, oho, ho, bo tu jeszcze pisze, że może prawa jazdy nie masz, hi, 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 hi. To spokojnie, spokojnie, tutaj aplikacja mObywatel za chwilę wam wszystko, za chwilę wam wszystko yy, rozjaśni, tak? Bo się tutaj zaloguję, dowód, prawo jazdy. Obecnie nie masz punktów karnych lub policja nie wpisała ich jeszcze do systemu, albo masz przekroczony limit na koncie. No ale oczywiście mam tutaj ważny dokument, że tak powiem. Dokument ważny. A chociaż kurwa jest to mój PESEL, tak. To nie pokazuję. Jestem przykładnym obywatelem. Nie to co William, który jeździ kurwa na czerwonym świetle, ma dwadzieścia trzy punkty i codziennie kurwa today can be his last day, że tak powiem.